Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Uczeń nie przewyższa nauczyciela, ani sługa swego pana. Wystarczy, jeśli uczeń będzie jak jego nauczyciel, a sługa jak jego pan. Jeśli pana domu przezwali Belzebubem, to o ileż bardziej nazwą takiego domowników. Nie bójcie się więc ich. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie.
Kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Jakże piękna obietnica, prawda? Idąc do nieba, Pan Jezus mówi: o, to ten, który się do mnie przyznawał. To jest mój uczeń, to jest mój żołnierz. Zapraszam. Ojcze, otwórz mu niebo. Zobacz, ma w sobie Ducha Świętego. To Duch Święty pozwala mu dawać o mnie świadectwo, mówić całym swoim życiem, że Panem jest Jezus. Dzisiaj bardzo potrzebujemy Ducha Świętego. Zobaczmy, jak my, katolicy, często się ukrywamy, boimy się przyznać do Chrystusa. A przecież to jest jedna z dróg do nieba. Pan Jezus obiecał dla wszystkich ludzi, nawet dla niekatolików, drogę poprzez czynienie miłosierdzia wobec drugiego człowieka. A więc cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili, a czego nie uczyniliście, to i mnie nie uczyniliście. To jest obietnica dla wszystkich ludzi, którzy są na całym świecie. Jest obietnica dla tych, którzy są katolikami, którzy mogą przyjmować ważnie i z czystym sercem w stanie łaski uświęcającej Komunię Świętą. Kto spożywa moje ciało, pije moją krew, ma życie wieczne, ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Również Pan Jezus do takich osób się przyzna, do tych, którzy przychodzą i przyjmują Go w Komunii Świętej. No i trzecia obietnica jest obietnica tych, którzy należą do Chrystusa, ale na przykład nie mogą przyjmować Komunii Świętej, bo na przykład są katechumenami, jeszcze nie przyjęli chrztu, ale chcą przyjąć chrzest, mają chrzest pragnienia. I takie przyznawanie się, oddawanie życia za Chrystusa jest szczególnym darem wchodzenia do nieba. Męczennicy pomijają czyściec, od razu idą do nieba. Przyjęcie właśnie tej drogi, drogi najprostszej do zbawienia, jest często dla nas bardzo takie trudne. Boimy się. Szatan kusi nas lękiem. Warto zbadać w sobie, jakie mamy lęki. Czy ja się boję o swoje życie tu ziemskie, czy o życie wieczne? Bardzo często wygrywa lęk o to życie ziemskie. To życie wieczne jest dla nas często takie odległe, takie niekonkretne. I dlatego też warto dzisiaj zadać sobie pytanie, czy ja rzeczywiście walczę o życie wieczne w niebie? Czy ja mam lęk, czyli taką bojaźń Bożą? Czego bardziej się boję? Czy boję się drugiego człowieka bardziej niż Boga? Ksiądz Jerzy Popiełuszko, jak już wczoraj mówiłem, przed samą śmiercią powiedział, że jednej rzeczy tylko powinniśmy się bać – zdrady Chrystusa. Tak. Bojaźń Boża jest początkiem mądrości. Bojaźń Boża daje nam moc do tego, żeby dawać świadectwo o Chrystusie. I bojaźń Boża to jest dar Ducha Świętego. Natomiast tak zwane pokusy złego ducha to są lęki. Lęki przed uczynieniem czegoś dobrego. Lęki przed tym, że coś stracę, jakby uczynię coś, co Bogu się spodoba. To są pokusy. Czy Maryja nie była w Nazarecie kuszona? Była. Usłyszała: nie bój się, Maryjo, znalazłaś łaskę u Boga. Musiała pokonać tę pokusę, zawierzyć, powiedzieć: niech mi się stanie według słowa Twego. Święci to ci, którzy zawierzyli i pozwolili się Duchowi Świętemu poprowadzić. Pozwolili, aby Duch Święty ich napełniał. Taką pewnością, że jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam?
Jeżeli nas zaczynają spotykać różne przeciwności, to znaczy, że jesteśmy po dobrej stronie. Pan Jezus jest znakiem, któremu sprzeciwiać się będą. Ci, którzy należą do Chrystusa, będą takim samym znakiem, któremu będą się sprzeciwiać. Demony, przeciwności, ale też i ludzie związani z tym światem. Czasem ludzie, którzy należą do Kościoła, ale pod wpływem złego ducha mogą nas prześladować. I to jest, można by powiedzieć, znak, że należymy do Chrystusa. Wszystko jest w rękach Boga. Jeżeli Bóg będzie chciał, to nas nic złego nie spotka. Nawet, no co może złego uczynić drugi człowiek? Może odebrać nam życie, może nas torturować. To jest rzeczywiście, jak sobie tak pomyślę, to jest przerażające. Ale z drugiej strony, z tej strony zbawienia, to jest najlepszy sposób, żeby osiągnąć życie wieczne. Natomiast z drugiej strony to warto sobie zadać takie pytanie, czy ja bardziej troszczę się o ciało, czy bardziej troszczę się o swoją duszę. Zły duch często kusi nas lękiem. Dzisiaj Pan Jezus mówi, nie bójcie się. Bardzo często słyszymy te słowa w Ewangelii, słyszymy w Piśmie Świętym. Ktoś obliczył, że te słowa nie bójcie się, nie lękajcie się pojawiają się w Piśmie Świętym 365 razy. Ja nie liczyłem, ufam, że tak jest, ale to miałoby świadczyć o tym, że na każdy dzień Pan Jezus przez swoje słowo mówi: nie bój się, nie lękaj się, ja jestem. Jak przychodzą przeciwności, przychodzą trudności, to znaczy, że jesteś na mojej drodze, bo przez krzyż idziesz do nieba. Te przeciwności, trudności przeżywane ze mną, one cię oczyszczają. One dają ci jeszcze więcej siły i mocy. Jest to tak zwana mądrość krzyża, moc płynąca z tego codziennego krzyża. Jeden z takich uczniów przyszedł do pustelnika i chciał zostać pustelnikiem. I tak sobie rozważał: ojcze, jeżeli ja zostanę pustelnikiem, to będę musiał się wyrzec tego świata. Na to ten pustelnik odpowiedział: nie, synu, nie będziesz musiał się wyrzec tego świata. Jeżeli naprawdę zostaniesz uczniem Chrystusa, to świat się ciebie wyrzeknie. Zobaczmy, czy rzeczywiście jestem uczniem Chrystusa?
Osobiście sam widzę, jak wiele mi brakuje do takiej postawy ucznia Chrystusa, żeby rzeczywiście bardziej zabiegać o to, co podoba się Bogu, niż podoba się ludziom. To jest jakby w drodze, daleko, jakiś taki cel, jak gwiazda, za którą chcę podążać. Oczywiście tej gwiazdy jeszcze nie dotknę, bo jest bardzo daleko. Ale ufam, że Duch Święty będzie mnie prowadził. I Pan Jezus obiecuje, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili, a także kto przyzna się do mnie przed ludźmi, i ja przyznam się do niego przed Ojcem, który jest w niebie. Prośmy o taką moc Ducha Świętego, o męstwo do przyznawania się, ale też i o dar bojaźni Bożej do tego, żebyśmy nie chcieli ukrywać się przed ludźmi, że należymy do Chrystusa. Z jednej strony męstwo, a z drugiej strony bojaźń Boża. To jest początek mądrości, a największym darem jest miłość. Miłość, która jest przeniknięta Bożą mądrością. Prośmy o Ducha Świętego, niech nas napełnia przez wstawiennictwo świętego Kamila de Lellis. Dzisiaj sobota, niech Matka Boża uczy nas takiej właśnie mądrości i bojaźni Bożej, aby podlegać Słowu Bożemu, aby wszystko stało się według Słowa Bożego, według tego, co rozważamy w Słowie Ewangelii. Na tę drogę przyjmijmy, moi drodzy, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.